Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek, <clears throat> przepraszam, ze Smite'a. <laughs> Zbanujemy sobie chyba Kali w pierwszej kolejności. Znaczy tak, gramy oczywiście rankedowe pojedynki, przy czym ja chciałbym wypróbować Fafnira właśnie na tych pojedynkach. Wow, Hera, na pewno Hera. Dlatego no, zobaczymy, jak się spisze. Wbiłem na nim drugie mastery, ogólnie bardzo mi się podoba. Poseidon zbanowany, zrozumiałe. Loki, zbanujemy Lokiego, on może być wredny na Fafnira. Chociaż z drugiej strony może niekoniecznie, ale no, spróbujmy go zbanować. Anubisa chyba jeszcze by warto było zbanować, bo on może być nieprzyjemny. No Fafnir jest niezły, naprawdę mi się strasznie spodobał ostatnio. Problem w tym, że... Chyba że Meduza, ona też jest groźna. Pele. Achmuzenkap też jest wredny. Meduza ma mechanizm ucieczki. Hibo też jest wredny w sumie. Ale Hibo się nie boję, powiem szczerze. Chociaż z drugiej strony... Chyba Meduzę zbanuję. Dobra, zbanujemy Meduzę. Ciekaw jestem, co on wybierze. Ja nawet nie wiem, jaki mam poziom na tych rankedach, powiem szczerze. I nawet średnio mnie to <laughs> interesuje. Bierzemy Fafnira, zobacz. Hibo, wiedziałem, że będzie Hibo. Kurde, mogłem go zbanować jednak. On duży damage sadzi, ale może jakoś sobie damy radę, kto wie. Kto wie. Najgorsze jest to, że teraz musimy troszeczkę inaczej się budować, bo ja mam standardowy build, który zwiększa mi ochronę fizyczną. To ten taki pancerz niebieski, który zwiększa manę. On jest bardzo fajny na początek.
Seem worthless, but they will help bring us glory.
Kurde, to będzie ciężkie. Pewnie wiecie, o który mi chodzi. O ten konkretnie. No to się nie przyda w tym momencie. On zwiększa manę o 300, więc trzeba by... No, mało many ma niestety Fafnir, więc coś tutaj by trzeba innego wziąć. Lifesteal się nie przyda. O, to też fizyczna protekcja, no właśnie. Nie, więc sobie chyba damy spokój na razie z maną. Weźmiemy to i kupimy sobie to, ten emblemat.
Money is the root of all evil.
On spowalnia. On spowalnia. Powiem wam pewnie w trakcie, o co chodzi. No bo jeżeli wpadnę, skoczę powiedzmy na przeciwnika, trafię go młotkiem, zacznę się zamieniać w smoka, to on zazwyczaj ucieknie poza obszar zamieniania się w tego smoka, przez co... Dobra, on robi manę, więc go zraszujemy tam na tej manie. Słyszę.
No zabić go nie zdołałem. Manę niestety zrobił, więc to jest trochę problem. Początek może być strasznie ciężki przy graniu przeciwko Hibo. Trafił mnie. No właśnie. Dlatego on ma nie dość, że zasięg, to jeszcze ma naprawdę niezłe te umiejętności. Kurde, nie trafiłem w ogóle niczego tym młotkiem. Także początek będzie na pewno strasznie ciężki. Plus jest taki, że Fafnir zdobywa z czasem protekcję coraz większą. Więc to na pewno jakoś tam się opłaci. Zabiję go. Mocno oberwał. No ale użył jakiejś umiejętności, jest już w tym momencie podleczony i to tak nieźle. Więc to nie jest fajne. Okej, młotek na kolejnym poziomie. Zaraz wskoczymy i go ubijemy. Znaczy ubić to nie ubijemy. O kurde. Nie trafił. Niech raszuje, niech raszuje. Ja mam jeszcze leczonko.
As usual, I've been underestimated.
Tylko nie wiem, czy ono mi wystarczy, nie? Próbuje mnie złapać tutaj. Zaraz, zaraz, zaraz. On mnie chyba jeszcze nie zabije. Ajajaj. Nie trafił. Kurde, muszę się wycofać. No patrzcie na tą wieżyczkę, jest strasznie już w tym momencie obita. No ale cóż poradzić, cóż poradzić.
Money is the root of all evil.
No my tutaj głównie będziemy szli pod damage. Kupię sobie parę miksturek do many. A właściwie i do życia też. Dobra, i lecimy. Zobaczymy, może się ostatecznie uda coś tutaj zrobić. No spory damage dostał. Nie jest to takie totalnie jednostronne, powiem szczerze. Więc jeszcze nie ma tragedii. No tylko oczywiście przypuszczam, że on i tak, i tak mnie bardzo mocno przepchnie. I on w sumie swoim ultimatem może uciekać przed moim. To też jest problem. Przy czym no okej, to wtedy byśmy obaj zmarnowali ultimate'y. On robi znowu manę. Dostał, dobra. No ja oczywiście dam mu przepchnąć trochę i spróbuję go pod wieżą złapać właśnie spowolnieniem, młotkiem i w ogóle wszystkim. <laughs> To dziko zabrzmiało, nie? Nie trafił. Okej.
Patrzcie na to. Znaczy, okej, to wyszło słabo. Wow. No. Jakbym go trafił, zestanował, to byłby zabity, ale niestety dorwał mnie. Nie użyłem spowolnienia, to też był błąd na pewno. No nic, nic. Próbujemy jeszcze raz w sumie, bo co? Na razie jeden trup, on jest mocno obity. My już tutaj wracamy. No wieżyczka, najgorzej to ta wieżyczka strasznie cierpi na Fafnirze, bo ja tutaj nie bardzo jestem w stanie czyścić linię. Oczywiście młotkiem mogę, ale to nie wystarczy za bardzo. No i zmarnowałem ulta, no plus taki, że on też zmarnował, nie? Tyle dobrego. Że on także tego ultimate'a zmarnował. Czy on bierze manę? Nie. Oczywiście buffujemy młotek maksymalnie. No i on strasznie tą linię czyści. To jest bardzo wredne. <laughs> Bierze moją manę. Kurde, on się nie boi niczego, nie?
Rise!
Patrzcie na to. O kurde.
As usual, I've been underestimated.
Psst, jaka akcja po prostu. No, za duży damage sadzi. Jakąś ochronę magiczną później sobie wezmę na pewno. Ale na razie to ja tu niewiele jestem w stanie zrobić. Znaczy może się pokusi wejść pod wieżyczkę jakoś czy coś. A tu się podleczę jeszcze trochę. Może się skusi, wtedy ten młotek może tutaj zadziała jakoś sensownie. Chociaż ja myślę, że i tak mnie ubije. Mam mało many wprawdzie. O kurde. No, wieżyczka go biła, nie? Tyle dobrego. Skok mam... Cooldown by się też mniejszy przydał, to na pewno. Skok mam za 7 sekund. Mam sporą ochronę magiczną, bo monetki są na maksa, nie? Patrzcie, on tylko czeka, żeby użyć tego na mnie, nie? Więc nie wiem, czy to się uda, żeby tam wskoczyć i go zarąbać. Kurde!
You've been
Ach, tak blisko. Tak blisko. Dobra, czy to mi daje ochronę magiczną? Tak, lekko mi daje.
No było blisko, no ale cóż poradzić, to nie wystarczyło. Coś do many jeszcze by się przydało.
Your middle tower is under attack.
No wieża padnie, to i tak mamy chwilę jeszcze czasu, żeby się zastanowić.
Your middle tower has been destroyed.
Chyba że to... No dobra, na razie i tak tego nie weźmiemy.
Is this really necessary?
Wieżyczka padła, no gość ma przewagę w złocie kosmiczną, więc w poziomie też... No 11?
Take that!
Okej. To on dlatego tak mnie łoi w tym momencie. 11 poziom. Może robić Fire Gianta, nie jest to wykluczone. Nie robi. Na pewno trzeba będzie wardy rozstawić. Zrobię expa. Exp się zawsze przyda. Okej, on zaraz wpadnie na Feniksa, więc trzeba się spieszyć. No ja Fire Gianta to będę miał problemy ze zrobieniem.
Your middle phoenix is under attack.
Dobra. No ma 13, 12, ja mam 8, nie? Feniks padnie, czy mi się wydaje? Nie, może nie padnie. Dobra, nie trafił. Many mało. Kurde. Ciężka sytuacja, ciężka. Ale zobaczymy. No chciałem przetestować Fafnira, to mam. Okej. Zmarnowałem młotek.
Your middle phoenix is under attack.
Many brak. Smoka ulepszymy. On nie ma many, dobra. Okej.
Everyone yields to my power.
Co?
An enemy
Dobra, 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 dobra. Wracamy do gry, wydaje mi się. Choć to wcale jeszcze nie jest powiedziane. Ale w jakimś tam sensie chyba wracamy. Dobra. Smok mi się kończy. Chciałem wziąć czerwony jeszcze, ale nie uda się na pewno, więc po prostu się wycofam. Dobra, no raz go ubiłem, no ale nie miał many kompletnie, więc to mnie uratowało. Przy czym ja też z tą maną w sumie za dobrze nie stałem. Może to wziąć właśnie. Książeczkę, ewentualnie tą, bo ona też daje many sporo. Dobra, na pewno ten item. Wardy trzeba będzie kupić. I jeszcze tutaj do tego. Ok, już tego nie kupimy. Trzeba będzie na pewno sprawdzać co chwilę Fire Gianta. A czy, okej, sprawdzać co chwilę. No, postawić warda po prostu. Bo on tam może robić. Tak, jest na środku.
I don't like surprises.
On robi damage pewnie. Okej, ja się też buduję pod damage. Okej, idzie tam. Wziął damage, wziął. Tak, czy on idzie na Fire Gianta? Nie, on robi expa. 14 poziom, jak szanie. 9 minuta, on ma 14 poziom już w tym momencie. Dobra, pojawił się nam idzie. Okej, no jest taka też nadzieja, że będzie po prostu mocno raszował. Już many ma dosyć niewiele. Tylko że w dalszym ciągu 4 poziomy przewagi. To jest kosmiczna przewaga.
Your middle phoenix is under attack.
Dobra, nie trafił. Bardzo mnie to cieszy. Teraz trafił, ale to nic. Z tym sobie jeszcze jakoś tam poradzimy.
Your middle phoenix is under attack. Take that!
Tak to się robi, tak to się robi. Dobra, no jestem w stanie go załatwić, nie? Tylko to jeszcze mi jakby nie gwarantuje zwycięstwa, że tak powiem, w rozgrywce. Dobra, wycofajmy się. No problem jest w tym, że on ma cały czas dwa poziomy przewagi, więc no jesteśmy teoretycznie bardzo mocno w plecy. Dobra, weźmiemy sobie to. I co dalej? Co dalej? Myślę, że power to będzie nie głupia sprawa. Tylko że fizyczna protekcja to nie jest to, co chcemy. Redukcja tłumu też nie. Mana. Redukcja cooldownu. Tak, to byśmy chcieli. To byśmy już z kolei chcieli. Jeszcze jeden ward. Weźmiemy sobie w tym momencie to, żeby ewentualnie blokować jego ultimate'a. No i się pojawił Hibo. Ma w tym momencie 15 poziom. Wziął manę. Chyba. Nie, nie wziął many. O, zwiał, schował się. Dobra, nie trafił. Więc już troszeczkę tej many zmarnował na pewno. On się tam czai, więc za chwilę tam postawię warda po prostu.
I don't like surprises.
Cały czas cooldown jest wysoki, powiem szczerze. Wow. Obił mnie, obił.
Your middle phoenix is under
Zginie. Nie zginął, ale ja go dorwę. A, niech to szlak! Zwiał na resztkach. Czy zniszczę wieżyczkę teraz pytanie? Chyba nie zniszczę. Skoro nie zniszczę wieżyczki, to wezmę chociaż damage. Ale jak widzicie, no, szarżuję mocno. Więc można to jakoś wykorzystać. Mam nadzieję przynajmniej, że uda się z tego skorzystać, z tego faktu. Okej, on tu leci. Dobra. Troszkę ciężka sytuacja. Bo jestem obity. I to bardzo. A on nie. Miniony nadciągają. Kurde, źle. On mnie może tu ubić na hita praktycznie. Ach. Jak stracę Feniksa, to może być GG. A jest blisko do stracenia. Dobra, lecę, lecę. Już mam full HP. Dobra. Kurde, ciężko. Mimo wszystko jest ciężko. Feniks się ledwie trzyma. Ja już w tym momencie nie mam HP. No zmarnował ultimate'a, to jest plus. Dobra, <laughs> zmarnował jeszcze umiejętność. Tylko teraz Feniks prawdopodobnie padnie. Co? A, ja nie mam... Dobra. Ach, za późną umiejętność się użyła. Po Feniksie, po Feniksie. No, 18 sekund. Dobra, no 1200, więcej powera będzie magicznego, cooldown się zmniejszy. Pod cooldown też coś by trzeba brać. Jeszcze to jest niezłe. No, to może być w ogóle GG. No 5 sekund, więc w sumie może nie, ale... On zwiewa.
Your Titan is under attack.
Jasne, że zwiewa. No okej, on bierze manę?
W tym momencie 3 poziomy przewagi ma nade mną. Więc to jest ogromna przewaga. Dobra, wycofam się. No spróbuję się bronić przede wszystkim. No nie mogę tu za bardzo agresywnie zagrać. Oj, nie udało się. No bo mnie dojedzie po prostu. On jest w tym momencie w stanie prawdopodobnie Tytana nawet może sam zabić? Kto wie, no ma w tym momencie 17 poziom. To najgorsze. Ta różnica poziomów jest najgorsza. To trzeba przyznać, że to jest definitywnie najgorsze. Okej, idą te już płonące dziady. Tu postawię warda, żeby go widzieć w razie co. Czy on robi? Nie, nie robi. To bym widział właśnie. No pewnie czerwony robi albo manę. Trójkę sobie ulepszę w sumie, żeby mu zadawać jak największy damage na wejściu, że tak powiem. Dobra. W dalszym ciągu sporo many tracę. On ma 17, ja mam 15. Ciężko, ciężko. 18 już ma w tym momencie. Będzie próbował zabijać Tytana. Kurde, nie wierzę. Nie, nie, to jest porażka. No. No niestety, niestety. Mogłem go zbanować w sumie, tylko pytanie, czekajcie, pytanie, ile jeszcze czasu jest? 16 minut, więc może spróbujemy zagrać jeszcze jednego. Chociaż nie, no, na nagraniu mam 19, bo to było z banowaniem. Znaczy no na pewno nie polecałbym Fafnira na <laughs> rankedach 1 na 1. Trzeba brać postaci, które są mocne po prostu, jeżeli chce się wygrywać. Ale ja tak dla fanów chciałem sprawdzić, jak tam będzie szło Fafnirowi. No szanse są malutkie, aczkolwiek i tak, no sporo go tam docisnąłem. Później miał spore problemy mimo wyższego poziomu znacznie. Czekajcie, ile czasu jest ewentualnie na czekanie? No dużo. Nie, no dobra, zakończymy na tym. Fafnir na rankedach sprawdzony. Nie polecam osobiście i raczej też nie będę korzystał w przyszłości. Aczkolwiek Fafnir i tak jest naprawdę fajny. Myślę, że w sumie działał nie najgorzej, że i tak, no problem w tym, że początek jest ciężki, jeżeli chodzi o Fafnira. Właśnie to jest najgorsze, że tej many brakuje. Może powinienem miksturki dokupić bardziej, czy coś w tym stylu. Tej many rzeczywiście brakuje na początku i dlatego nie jestem w stanie bronić wieży wystarczająco skutecznie. Plus oczywiście no przeciwnik tymi swoimi zaklęciami mnie mocno tutaj cisnął, no ale to może wystarczyło po prostu Hibo zbanować. Tylko że tak, no Agni, Hibo, Hera to na pewno są postacie do zbanowania. No i jeszcze pytanie, no i Poseidon pewnie, no bo z magami jest po prostu ciężko. Może z jakimiś zabójcami byłoby łatwiej. Nie wiem, nie wiem. Szczerze mówiąc nie wiem, ale nie wiem też, czy będę testował. Dobra, dzięki serdeczne za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem.